Dalej palimy w kuchni. Zobaczymy, czy zapali się. Pierwsza zapałka poszła. Złamała się. Prawie chce się zapalić, a nie zapala się. No, chińskie zapałki. Nasze były czasami kiedyś. Następna zapałka. Jest, to jest nieprawdopodobne. Próbujemy zapalić drewniane elementy. Jeśli pójdą, zapalą się, to będą się palić. Te drewniane elementy. Jeśli pójdą te drobne elementy, to będzie się palić. Ma kontroli. Płyta. Jak mgła poranna na płycie się wydobywa ładnie, bo gotujemy wodę na kawę. O, jak ładnie się unosi do góry. Z jednej zapałki, tylko że kilka zapałek nie nadawało się.
To jest Zielony Ład. Zielony Ład właśnie. Tak, tak wygląda Zielony Ład. Nigdy indziej. Są grubsze kawałki. Jak te grubsze kawałki tam się złapią, to już, już, już jest nasz. To już jest nasz ogień. Zielony Ład. Tak wygląda Zielony Ład. Powinien wyglądać Zielony Ład. Patyczki. O, strzelają. Strzelanina. Zielony Ład. Grzeje się kawa, a jednak już coraz mniej. Ale dzisiaj wydobywają się jednak, nie ciągnie bezpośrednio od razu mocno do komina, tylko jednak czajnik grzeje się. Wydobywa się, widzicie? Nie powinien się wydobywać tutaj już, powinien ciągnąć.
Po, podłożymy jeszcze jeden patyk. Taki. I niech grzeje się. Dzisiaj mamy czternasty październik dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Pali się ogień, zielony ład i grzeje się na kawę. Aż nie chce mi się za-, zamykać tego. Jeszcze, w takim razie jeszcze jednego patyka. A, dołożymy. A może jeszcze jednego. Przyjrzę się. O, widzicie, jak wkładam, wkładam. O, jest, ogień go pochłania. To jest zielony ład. Koniec filma.